Tak czy siak, rozumiem, że jak nas przyciągnąłeś na tą prostą i masz e, samochód z napędem na cztery koła, to teraz będziesz próbował nam udowodnić, że masz najlepszy start i najlepsze przyspieszenie, tak?
Tę, tak. Tę, tę. Prawdopodobnie tak.
Na coś w końcu klient Audi wydaje te pieniądze. Jedynym problemem R S siedem może się okazać jego masa dochodząca do dwóch tysięcy stu kilogramów. Ale od czego jest sześćset koni?
Wybieram tryb R S jeden, czyli wszystko na maksa w sporcie. Pod lewą ręką mam całe menu tutaj lewej strony ekranu i tutaj mam różne fajne pomiary. Pomiary okrążeń, pomiary przyspieszenia. Jako że ścigamy się na ćwiarę, wybieram jedną czwartą mili, on chwilę pomyśli, obliczy wszystko, co ma obliczyć, zero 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 na liczniku jest.
W Alfinie procedura przygotowania jej do drag race'u jest banalna, bo tylko przytrzymuję sobie to pokrętło, wchodzę od razu w tryb race, od razu mam wyłączoną kontrolę trakcji, od razu też słyszę, że inaczej pracuje wydech. I teraz wystarczy już tylko, żeby mieć telemetrię, przejść tutaj sobie w ustawienia dotyczące jazdy i proszę, mam pomiar zero sto, zero sto sześćdziesiąt, zero dwieście metrów, zero czterysta metrów i jeszcze odległość hamowania.
O! M-Lap Timer to jest aplikacja, słuchajcie, która jest aplikacją oczywiście płatną, ale jest e, aplikacją specjalnie zbudowaną i skonfigurowaną dla wszystkich maniaków B M W M. Połącz iPhone'a i uruchom z aplikacją M-Lap Timer. Dobra, już e, szukam.
No co jest, dziewczyny, czemu się tyle guzdrzecie? Ja już jestem gotowy od dawien dawna.
Ja też jestem gotowy, jeszcze tak sobie gwarzę, ale widzę, że Patryk w telefonie muli, także on chyba nie ma za wiele wspólnego z tym samochodem, tylko coś tam bajeruje.
No to, to słuchajcie, u mnie jest e, też całkiem nieźle, bo okazuje się, że M-Lap Timer faktycznie jest, ale ściągnięcie na telefon w Polsce jest niemożliwe, bo jest komunikat. Ta aplikacja nie jest aktualnie dostępna w twoim kraju lub w regionie, więc ja będę liczył sekundy chyba, wiesz.
Trzy, dwa, jeden, dobra. Raz, dwa, trzy. No trudno, no my będziemy liczyć, będziemy to mieli pokazane, a ty zobaczysz, który będziesz po prostu i tyle. Ale poszedł. O! To był strzał, kurde. To był, o, jak się Alfa trzyma.
O kurde, zobaczcie, zobaczcie, jak jestem blisko Adama. Zobaczcie, dawaj, dawaj, Alfinko, moja kochana, dawaj jeszcze troszeczkę.
Uuu! Ale blisko ja cię...
Jeszcze troszeczkę!
Uuu! mister Bąk! Ale jak się przytrzymał! Jakie to jest urządzenie!
Patryk w ogóle został gdzieś z tyłu, nie liczy się w tym wyścigu.
Ja mam dwanaście jeden, Łukasz, tak mi pokazał mój komputer na jedną czwartą, a ty?
Kochanieńki, ja zrobiłem cztery zero do setki, gdzie nie mam procedury startu, a trzy i dziewięć podaje alfa. osiem sekund do stu sześćdziesięciu, na zero czterysta metrów miałem dwanaście sekund i na końcu sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów.